Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj w taki trochę inny sposób, ale chciałbym podzielić się słowem związanym z Ewangelią z szóstej niedzieli Wielkanocnej. W taki sposób, ponieważ ci, którzy przychodzą na mszę świętą do Kościoła Świętego Wojciecha, wiedzą, że mieliśmy w tę niedzielę wizytację księdza biskupa i na każdej mszy świętej biskup głosił do nas słowo. Natomiast chciałbym również ja podzielić się słowem, szczególnie opartym o Ewangelię z szóstej niedzieli Wielkanocnej. Posłuchajmy fragmentu tej Ewangelii, Ewangelia Świętego Jana, rozdział czternasty, od wersetu dwudziestego pierwszego. Jezus powiedział: Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. Rzekł do niego Juda, ale nie Iskariota: Panie, cóż się stało, że nam się masz objawić, a nie światu? W odpowiedzi rzekł do niego Jezus: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i będziemy u niego przebywać. Kto mnie nie miłuje, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. I tu szczególnie chciałbym odnieść się do wersetu dwudziestego trzeciego, w którym Jezus zawiera taką piękną obietnicę. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go, i tu uwaga, i przyjdziemy do Niego, i będziemy u Niego przebywać. W języku greckim ten zwrot będziemy u Niego przebywać brzmi dokładnie i mieszkanie u Niego uczynimy. I dokładnie tak samo tłumaczy to Biblia Jerozolimska. Ja i Ojciec przyjdziemy i uczynimy u Niego mieszkanie. Obietnica, którą ciężko sobie wyobrazić. Obietnica, którą naprawdę przekracza to jakieś ludzkie wyobrażenia. Jak to jest możliwe? Jak to ma się wypełnić, Panie Jezu, że, że Ty i Ojciec, Ojciec, który stworzył cały ten świat, chcecie przyjść i zamieszkać we mnie? Chcecie mieszkanie uczynić we mnie? No ale Twoje słowo jest prawdą. Jezus obiecuje i wierzę, że to się wypełnia. Wypełnia się ta Jego obietnica. Każdemu, kto chce iść za tym słowem, Jezus daje konkretną obietnicę. Ja i Ojciec przyjdziemy także do Ciebie. Jezus i Ojciec chcą przyjść i zamieszkać w Tobie. I tu pozwólcie, no ponieważ zdecydowanie ten, ten fragment Ewangelii, to zdanie, ta obietnica Jezusa mówi o y, konkretnym doświadczeniu. Jezus nie daje tutaj obietnicy, że przyjdę do Ciebie i dam Ci tylko zrozumienie. Jezus mówi, będę w Tobie mieszkał. Ten zwrot oznacza konkretne doświadczenie. I tutaj odnosząc się też do, do tytułu tego słowa, yy, Tytuł, który jest trochę przewrotny. Charyzmatycy polegają na emocjach. Charyzmatycy jadą na emocjach. Pozwólcie, że najpierw chcę przytoczyć takie trzy doświadczenia trzech osób, jak przeżywały swoje spotkanie z Panem. Osoby pełne Ducha Świętego, więc można powiedzieć, że charyzmatycy. I posłuchajcie, posłuchajcie tych doświadczeń. Pierwszy, ten pierwszy charyzmatyk, na razie nie powiem ich imion. Ów charyzmatyk opisuje swoje doświadczenia z Bogiem w ten sposób. Przyjął chrzest jako osoba dorosła i już jako ochrzczony pisze między innymi w swoim świadectwie tak. Nie mogłem się w owych dniach nasycić cudowną słodyczą rozmyślania o głębi Twego planu zbawienia ludzkości. Ileż razy płakałem, słuchając hymnów Twoich i kantyków, wstrząśnięty błogim śpiewem Twojego Kościoła. Głosy te wlewały się do moich uszu, a gdy Twoja prawda ściekała kroplami do serca, parowało z niego gorące uczucie pobożnego oddania. Z oczu płynęły łzy i dobrze mi było z nimi. Można powiedzieć, no niepoprawny charyzmatyk. Co za, co, co za w ogóle za emocjonalny typ. Kiedy tylko słyszał pieśni, kiedy tylko słyszał pieśni uwielbienia, no to, to ryczał. Facet pisze, że, że, że ryczy, kiedy, kiedy słyszy pieśni uwielbienia. Ci charyzmatycy są po prostu no, niepoprawni. Jak można tak na emocjach jechać, nie? A to nie wszystko. On dalej pisze w swoim świadectwie, szczególnie kiedy słyszał świadectwa uzdrowień i potem były pieśni uwielbienia. Dlatego teraz tym rzewniej płakałem ogarnięty muzyką Twoich hymnów. Bo już od dawna wzdychałem za Tobą, a oto wreszcie Tobą oddychałem, o ile jest to możliwe w domu cielesnym. Yy, no niepoprawny emocjonalista. Jak można w ogóle yy, tak się dać pochłonąć emocjom? Oczywiście ja tutaj ironizuję, żeby była sprawa jasna, ale yy, ja naprawdę wiele razy słyszałem takie właśnie zarzuty yy, co do yy, charyzmatyków, co do grup Odnowy w Duchu Świętym i innych charyzmatycznych wspólnot, że to nie moja estetyka, bo yy, to trzeba tak yy, w sposób wyważony. Ja jeszcze zrobię komentarz do tych emocji, ale yy, posłuchajmy jeszcze trochę, jak właśnie niektórzy opisują swoje doświadczenia. Yy, jeszcze raz yy, ten sam człowiek, doświadczenie, które mu towarzyszyło, kiedy otworzył Pismo Święte na chybił trafił, co też zarzuca się charyzmatykom, że otwierają Pismo Święte na chybił trafił, mówią, Pan do mnie powiedział. Ten człowiek otworzył, pisze w swoim świadectwie, że otworzył Pismo Święte, otworzył na liście do Rzymian, który na rozdziale trzynastym, słowo, które go bardzo poruszyło. I kiedy przeczytał ten fragment, pisze w swoim świadectwie tak. Ani nie chciałem więcej czytać, ani nie było to potrzebne. Ledwie doczytałem tych słów, stało się tak, jakby do mego serca spłynęło strumieniem światło ufności, przed którym cała ciemność wątpienia natychmiast się rozproszyła.
Znowu jakieś doświadczenie. Otwiera Pismo Święte na chybił trafił, yy, mówi, że do serca spłynęło światło. Bardzo subiektywne doświadczenie i myślę, że wielu sceptyków, którzy krytycznie odnoszą się do doświadczeń charyzmatycznych, może powiedzieć, że bardzo subiektywne i nie można na takim doświadczeniu polegać. Jest to doświadczenie tego człowieka. Ja za chwileczkę te doświadczenia skomentuję. Druga osoba, tym razem kobieta, to już nie jest jej świadectwo, ale opis pewnego, opis jej zachowań. Cechą charakterystyczną jej doświadczeń było to, że kiedy doświadczała przyjścia Pana Boga, jest opisana tak, że kiedy doświadczała tego, doświadczała działania Boga w swoim życiu na modlitwie, towarzyszyły temu objawy zewnętrzne, jak trwogi ducha, obfite poty, płacze, wielkie łkania i głębokie jęki oraz głębokie i długie, z dna ciągnięte westchnienia. Myślę, że nie jeden z nas ma takie, takie doświadczenie, kiedy nagle na spotkaniu jakimś modlitewnym, na spotkaniu charyzmatycznym ktoś zaczyna właśnie w ten sposób się zachowywać. Zaczyna płakać, zaczyna łkać, a nawet, jak tu czytamy, z serca się wydobywają głębokie jęki i z ust wydobywają się takie głębokie, długie westchnienia. Nie? Ktoś nagle na modlitwie jęczy, płacze. Co to w ogóle za zachowanie jest, można powiedzieć, nie? Jak można się tak zachowywać? I jeszcze o tej charyzmatyczce. Czego ona doświadczała? Co pisze o niej właśnie ten, który opisuje jej doświadczenia? Doświadczała między innymi, kiedy przychodził Duch Święty, tak ona twierdziła, że z wielkiej radości wlanej przez Ducha Świętego jej serce się gorąco rozpłomieniało i z żaru rozpromienienia tak się w niej rozszerzało i rozciągało, że wzbudzało i wstrząsało całe ciało. Kobieta doświadcza nagle wstrząsów całym ciałem. Ale to nie wszystko. Na zewnątrz wybuchała jakimiś jawnymi oznakami wewnętrznej pogody, na przykład śmiechem, chichotem, czasami krzykiem, płaczem lub łkaniem. I twierdziła, że nie może tego ani ukryć, ani temu rozkazywać, ani się od tego uwolnić. Co to, co to w ogóle jest? Co to w ogóle jest? Yy... Myślę, że wielu z nas bardzo krytycznie się odnosi do takich zachowań, kiedy nagle na modlitwie, szczególnie kiedy jest to modlitwa wspólnotowa, modlitwa publiczna, można powiedzieć, ktoś nagle wybucha śmiechem, chichotem albo zaczyna krzyczeć, płakać, łkać. Yy, Co jeszcze jest opisane o tej charyzmatyczce?
Że oprócz tego, że wybuchała przez te niezwykłe ruchy, głosy lub łkania, albo upojona duchowo się śmiała, czasami też śpiewała. Czasami też ta, ta właśnie charyzmatyczka doświadczała takiego osłupienia, kiedy jej członki, członki jej ciała stawały się sztywne, niezdolne do swych zadań. Język tracił mowę, nogi chód, ręce ruch i ta niezdolność trwała, aż żar, który napinał mięśnie, stawał się, stawał się słabszy. Myślę, że spośród was słuchaczy wielu powie bardzo, bardzo krytycznie, no niepoprawne, karygodne zachowanie, no ci charyzmatycy są po prostu nie do ujarzmienia. Jeszcze tutaj kobieta twierdzi, że ona tego nie może powstrzymać, nie? Albo się śmieje, albo chichocze, albo się cała trzęsie, albo nagle krzyczy, płacze, jest jakieś łkanie, albo sztywnieje. Nie? Co to w ogóle za zachowanie? I kobieta jeszcze twierdzi, że to jest z wielkiej radości wlanej przez Ducha Świętego. I jeszcze jedna osoba, jeszcze jedno krótkie świadectwo. Trzeci charyzmatyk, mężczyzna, opisuje, że kiedy się modlił, a do jego zwyczaju należała codzienna modlitwa do Ducha Świętego i bardzo pokorna prośba o jego dary i łaski. Kiedy więc pewnego dnia modlił się z całym zapałem, nagle poczuł w swoim sercu tak potężny napór miłości Ducha Świętego, że zaczęło ono w jego piersi bić tak gwałtownie, iż można było to zobaczyć na zewnątrz. Ujrzał wnikającą do swoich ust ognistą kulę i poczuł, jak jego klatka piersiowa rozszerzała się. Odczuwanie wewnętrznego ognia było tak silne, że rzucił się na ziemię i wołał: dosyć, Panie, dosyć, nie mogę tego znieść więcej. Ale także doświadczył przy tym niezmierzonej radości. Trzech charyzmatyków, których wam tutaj zacytowałem i co do których myślę, że kiedy słyszycie tych opisów, wielu z was pewnie budzi się jakiś wewnętrzny opór, myśląc sobie, w kościele takie rzeczy nigdy. To jest niedopuszczalne i ci charyzmatycy, no po prostu same emocje. Same emocje, jak w ogóle takie rzeczy mogą się dziać. Kim są ci charyzmatycy? Pierwszy to święty Augustyn, druga to błogosławiona Dorota z Montów, polska mistyczka, a trzeci to święty Filip Nereusz. Kochani, cytuję wam te ich doświadczenia i to nie są jedyne doświadczenia tych, którzy doświadczali w swoim życiu takiego głębokiego zjednoczenia z Panem. Po to, żeby wszystkim, którzy mówią, że charyzmatycy jadą na emocjach, powiedzieć, taki jest Kościół i taki jest Bóg. Takie rzeczy w Kościele, w życiu wielkich świętych. A i ja, i ty również mamy być święci i dla mnie, i dla ciebie jest obietnica. Ojciec mój i ja przyjdziemy do ciebie i będziemy u ciebie przebywać. Jezus mówi, Ojciec i ja chcemy uczynić mieszkanie w twoim sercu, w twoim ciele.
Dlaczego negujesz? To jest pierwsze pytanie, które dzisiaj chcę zadać w związku z tym słowem. Po pierwsze, dlaczego negujesz, że to jest niedopuszczalne, że emocje to trzeba to wykreślić? Jakieś dziwne myślenie wkradło się do naszego przeżywania wiary, że Boga trzeba przeżywać tylko rozumem. Kiedy sama Ewangelia mówi, chcę dać ci doświadczenie, że będę w tobie mieszkał. Brakuje mi czasami słów wobec tych wszystkich, którzy mówią, nie, zostawmy doświadczenia, bo to tylko emocje. I, i to nie dla mnie, ja w inny sposób, mi to nie odpowiada. Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, że mówiąc w ten sposób, mówisz Panu Bogu, działaj w moim życiu, ale tak jak ja ci wyznaczę. Działaj w moim życiu odtąd dotąd. Nie dotykaj moich emocji. Nie chcę płakać na modlitwie. Nie chcę się śmiać na modlitwie. Nie chcę doświadczać poruszeń w ciele. Będę je wszystkie hamował, będę je wszystkie odrzucał. Ja wiem, pewnie niektórzy z was powiedzą, i to jest, to jest też prawda, nie można polegać tylko na takich subiektywnych doświadczeniach. Przeżywanie wiary i przeżywanie relacji z Bogiem nie polega na, na przechodzeniu od jednego subiektywnego doświadczenia do drugiego subiektywnego doświadczenia i tylko tyle. Ale z drugiej strony przeginają ci, którzy mówią, wyrzucamy takie doświadczenia i w ogóle o nich nie chcemy mówić i krytykujemy takie doświadczenia, kiedy inni coś takiego przeżywają. Jakim prawem? Jakim prawem chcesz powiedzieć, to nie jest prawdziwe? Rozeznanie takich doświadczeń, ono należy do kierownika duchowego, do spowiednika. Jeśli dzieją się we wspólnocie, należy to do lidera wspólnoty, do księdza opiekuna, który jest pasterzem tej wspólnoty. Rozeznanie doświadczeń to jest inna rzecz. Ja natomiast chcę wrócić do początku i zadać jeszcze raz jeszcze pytanie, jakim prawem mówisz, że Bóg tak nie może działać, albo że to nie jest z Ducha Świętego? Jakim prawem oskarżasz tych, którzy śmieją się na modlitwie albo płaczą, o, emocjonalne i tym bardziej y, stawiasz się na jakimś wyższym poziomie, mówiąc, to nie moja estetyka, to takie prymitywne, to takie, takie płytkie, ja jestem na wyższym poziomie. A niższego poziomu już doświadczyłeś? Niższego poziomu już doświadczyłeś? Czy chciałbyś w ogóle doświadczyć? To jest kolejne pytanie. Czy ty zgadzasz się, mówiąc w codziennej modlitwie Ojcze Nasz, Ojcze, bądź wola Twoja. A Ojciec mówi, chcę w Tobie zamieszkać. Ale zaraz, zaraz, bądź wola Twoja, ale tak jak ja Ci powiem. Skoro mówisz bądź wola Twoja, czy zgadzasz się przyjąć każde doświadczenie, które Bóg Ci da? Czy chciałbyś doświadczyć takiej bliskości z Nim, że po prostu masz, będziesz miał ochotę tylko się śmiać, śmiać, śmiać? Czy masz ochotę, czy masz pragnienie, by doświadczyć takiej bliskości jak, jak właśnie mąż z żoną, jak ukochany z ukochaną?
Każdy z nas jest stworzony do miłości. Pragniesz miłości drugiego człowieka, pragniesz miłości drugiej osoby. Chcesz z nią być, chcesz z nią dzielić czas i chcesz doświadczać, że ona jest blisko. To dlaczego nie chcesz doświadczyć, że blisko jest, jest Pan? Dlaczego tego nie chcesz? Chcę cię dzisiaj zachęcić tym słowem. Zapragnij. Zapragnij doświadczenia Boga. Zapragnij tego. Cały czas pamiętaj, to, to czego doświadczysz, ono nie może warunkować tego, na, na ile Ewangelia jest prawdziwa, bo jeśli nie doświadczysz, to to jest nieprawdziwe, a doświadczysz, jest prawdziwe. Tak jak wspomniałem, subiektywne doświadczenia, one są twoje i dla ciebie. Ale dlaczego je odrzucać? I co więcej, to jest obietnica, którą Jezus daje no wręcz jako pewnik. Wręcz daje jako pewnik. Mówiąc o tym, że chce przyjść i dać nam doświadczyć, że w nas mieszka. Zapragnij tego. Zapragnij doświadczenia życia z Bogiem. A wtedy wiara nie będzie dla ciebie tylko teorią. Wiara nie będzie tylko dla ciebie jakimś systemem religijnym. Zobacz, Bogu nie chodzi o systemy religijne. Ci, którzy nie doświadczyli Pana i przyglądają się nam, katolikom, jako pewnemu systemu religijnemu, ci właśnie mówią, są różne religie na świecie, więc może wybiorę inny system. Proszę bardzo, wybierz inny system. Tam może będziesz miał jakieś doświadczenia, może z medytacji buddyjskiej albo z jakiejś, e, z jakiejś satysfakcji, że bardziej jesteś wierny tamtemu systemowi religijnemu, ale to nie będzie doświadczenie spotkania z Bogiem. Tylko w chrześcijaństwie, tylko ten, który przyszedł na ziemię i stał się człowiekiem, Jezus, daje nam obietnicę, mi i tobie. Chcę, żebyś doświadczał, że ja jestem w tobie, w tobie mam mieszkanie. Werset dwudziesty pierwszy, on również zawiera tę obietnicę, która też może być przez nas niezauważona. Kiedy Jezus mówi, przyjdę i objawię mu siebie. A dosłownie w języku greckim tam jest zwrot i uczynię widzialnym mu siebie. Chrześcijaństwo to jest relacja z Jezusem Chrystusem. To jest głęboka relacja z Nim, osobista, osobowa. Doświadczenie tego, że nagle oczami duszy Jezus i Jego droga stają się dla mnie widzialne. To jest doświadczenie, że we mnie mieszka Jezus i mieszka Ojciec. Mam nadzieję, że tym słowem wzbudzę w Tobie to pragnienie. Zapragnij tego. Krótkie moje świadectwo, ja kiedy trzydzieści lat temu, dokładnie w maju osiemdziesiątego dziewiątego roku, doświadczyłem chrztu w Duchu Świętym. To temu doświadczeniu towarzyszyło zarówno e, światło, które wypełniło mnie całego, ale także i, i emocje. Ja pamiętam do dzisiaj, mimo że minęło trzydzieści lat, jak wtedy miałem ochotę się śmiać, śmiać, krzyczeć ze śmiechu. Yy, przyznaję się wam, powstrzymałem to. Powstrzymałem to, było nas tylko ośmiu na spotkaniu modlitewnym, nie chciałem zakłócać modlitwy. Wydawało mi się to zbyt głupie i śmieszne, ale ta radość była taka, że naprawdę o włos było od tego, żebym zaczął krzyczeć z radości.
Że jestem tak kochany, że On mnie tak przenika. A niedługo potem, niedługo potem, kiedy, kiedy Duch Święty pokazał mi moją pychę i moje, mój grzech, płakałem przez dwa dni, aż poleciałem do spowiedzi do naszego Ojca Duchownego, żeby to wszystko z siebie wyrzucić. I płakałem, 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 widząc, jak wobec tej wielkiej miłości, jakim ja jestem nędznikiem. Nie wstydzę się tych doświadczeń. I dzięki temu doświadczeniu ja wiem, że to, to stałem się innym człowiekiem. Całemu doświadczeniu, nie tylko emocjom, ale doświadczeniu spotkania z Nim, z Jezusem i z Ojcem przez Ducha Świętego, który przyszedł i zostałem w Nim zanurzony. I właśnie z tego mego świadectwa chcę przejść do zakończenia, ponieważ to słowo, ta obietnica, że będzie Bóg w nas mieszkał i że objawi nam siebie, że uczyni nam siebie widzialnym, yy, są ku temu, Jezus postawił warunki. Jakie są warunki? Te warunki brzmią bardzo, bardzo konkretnie. Jeśli mnie kto miłuje. W życiu świętego Augustyna, w życiu błogosławionej Doroty, w życiu świętego Filipa, w życiu innych świętych, co było charakterystyczne? Oni podjęli decyzję, chcę kochać Boga nade wszystko. To, co w tym trzecim świadectwie słyszeliśmy, do zwyczajów Filipa należała codzienna modlitwa do Ducha Świętego, bardzo pokorna prośba o Jego dary i łaski. I kiedy pewnego dnia modlił się z całym zapałem, kochać Boga. Kochaj Go z całym zapałem. A kiedy kochasz kogoś, spędzasz z nim czas, a więc módl się z całym zapałem. Módl się z całym zapałem. Czyli spędzaj randki. Tak jak spędzasz randkę z zakochanym, spędzaj randkę z Jezusem. To jest twój czas modlitwy. Nic wtedy nie jest ważne. Kochaj Boga. To jest pierwszy warunek. Drugie, kto mnie, yy, kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę. Drugi warunek, zachowywać naukę Jezusa. Dosłownie po grecku jest tutaj słowa mego strzec będzie. To jest wyraz miłości do Jezusa. Oprócz czasu na modlitwie, to jest też umiłowanie Jego słowa i strzeżenie Jego słowa w swoim życiu, czyli wypełnianie tego, co Jezus powiedział. Wypełnianie słów, które nam zostawił, czyli wypełnianie przykazań, w tym największego przykazania, przykazania miłości Boga i bliźniego. Kochaj Jezusa, strzeż Jego słowa i za Nim idź. I nie bój się, bo otrzymujemy w tym piękną pomoc. Werset dwudziesty szósty. A Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem.
Duch Święty. On daje to doświadczenie, On daje zrozumienie słowa Jezusa i On daje moc, żeby żyć według Jego słów. Już niedługo, za dwa tygodnie, zesłanie Ducha Świętego. Może właśnie wzorem świętego Filipa yy, podejmij codzienną modlitwę do Ducha Świętego. Pokornie proś o Jego dary i z całym zapałem módl się każdego dnia. A Pocieszyciel, Duch Święty, przyjdzie i da ci to doświadczenie. Skąd jestem tego pewien? To jest też obietnica Jezusa. O ileż bardziej Ojciec z nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział jedenasty. Proś o Ducha Świętego. Wołajmy do Niego wspólnie z całym Kościołem i prośmy o to doświadczenie zamieszkania Jezusa i Ojca w nas. Życzę Wam takich doświadczeń, o takie doświadczenia dla siebie, dla mojej wspólnoty i dla Was wszystkich będę się modlił. Amen.